Siemanko moi drodzy, w dzisiejszym filmie nauczymy się Pop pięćset czterdzieści. Do Pop pięćset czterdzieści będziemy potrzebowali wejścia pop, pop tornado i jeżeli mamy pięćset czterdzieści, to praktycznie od razu na strzała zrobimy ten ruch, a jeżeli nie mamy pięćset czterdzieści z wejścia cheat, to i tak nic nie szkodzi, bo możemy się tego ruchu nauczyć, tego hyperującego, tego lądującego na kopiącą nogę właśnie poprzez wejście pop i co jak Wam pokażę od razu. Dobrze, jak się tego nauczyć? Zaczniemy sobie na samym początku od prostej wprawki. Podnoszę sobie lewe kolano, wyskakuję z prawego do góry i próbuję podciągnąć moją prawą nogę do klatki piersiowej, po czym opuścić znowu na dół. Czyli biorę sobie wymach ramionami za siebie, wstaję sobie w ten sposób i próbuję zrobić coś takiego. Stoję z przodem. Teraz przy tym samym przeskoku będę próbował moją nogą przerzucić nad moją, moją prawą nogą, przerzucić nad moją lewą nogą i wylądować sobie tyłem do celu. Więc nie będę robił czegoś takiego, tylko próbuję przeciągnąć moją nogę w górę i skręcić się na końcu biodrami, tak żeby wylądować tyłem do celu. Czyli zaczynam sobie przodem, podskakuję do góry, przerzucam nogę, ląduję tyłem do celu. I jeszcze raz od boku. Teraz ten sam set próbuję sobie przełożyć na wejście pop. Wchodzę sobie moim wejściem, naskakuję sobie tak, żeby wylądować tyłem do mojego celu. Wybijam się z obu nóg i próbuję przekręcić się, jednocześnie podciągając moje prawe kolano do klatki piersiowej i lądując również tyłem do naszego celu. W troszeczkę szybszym tempie. Wchodzę, naskakuję, przeciągam skok. Teraz próbuję zrobić ten sam ruch, z tym, że zamiast przerzucać go podgiętym kolanem, spróbuję sobie wyprostować moją nogę i znowu zabójca jamników, przerzucamy sobie nogę dosłownie na wysokości biodra. Noga oczywiście musi być aktywna, napięta i nasze przywodziciele, dupsko musi być napięte, tak żebyśmy mogli ściągnąć tą prostą nogę do ziemi. Dokładnie tak jak w tej wprawce, gdzie lewa noga jest z przodu, prawą sobie rzucam i przeskakuję sobie na prawą nogę. Tylko to wszystko próbujemy sobie zrobić z dwóch nóg. Czyli naskakuję sobie i próbuję sobie przeciągnąć mocno tą nogą, ale nisko dalej do gleby, tak żeby ładnie wylądować. Jak lądujemy, to staram się nie lądować tą nogą gdzieś tam daleko przed sobą, tylko próbujemy przeciągnąć kolistym ruchem centralnie pod siebie, tak żeby móc znowu wylądować względem celu. I w miarę stopniowo po prostu zaczynamy sobie troszeczkę wyżej tą nogę podciągać, co nam zacznie budować rotację do pop pięćset czterdzieści.
Tutaj tempo na biegu, sam naskok bardzo dużo nam daje, ponieważ jesteśmy w stanie wygenerować znacznie więcej mocy niż przy zwykłym pięćset czterdzieści, przy zwykłym cheacie. Niemniej ruch jest dosyć mało używany. Ja Was jak najbardziej zachęcam do pokombinowania sobie też z tymi mniej popularnymi trikami, które są naprawdę fajne do robienia. Dzięki wielkie za obejrzenie. Do zobaczenia w kolejnym filmie.